Kocham Wojtka Kolańskiego. To tutaj, w tym miejscu, słynna Gonia wyznała miłość Wojciechowi. Tuż przy Przysłopiu Kominiarskim, czyli celu naszej dzisiejszej wędrówki dla początkujących. Wyszliśmy z Doliny Kościeliskiej z Kir. Będziemy zjeżdżać do Doliny Lejowej. Mamy prawie 8 km, ale tylko 200 metrów przewyższenia. Fajna trasa na początek skiturowania. I rozpoczynamy naszą wycieczkę. Jesteśmy w Kirach, u wlotu Doliny Kościeliskiej. Auto zostawiliśmy na jednym z parkingów, który jest za nami. Rozpiętość cenowa od 10 do 25 zł, także wybierzcie właściwy. Wzięliśmy narty do plecaka i za chwilę zapniemy skitury. Brama Kantaka, która jest za nami, przywitała nas u wlotu Doliny Kościeliskiej. Są te dwie skały za nami. No i my wkroczyliśmy na Wyżnią Kirę Miętusią, czyli te oto polany, które w słoneczny dzień są niesamowite. Powoli podążamy w stronę naszego podejścia właściwego, a już po lewej stronie widzimy drogę na Czerwone Wierchy. No to już jest wyższa szkoła jazdy, ale świetny cel trudniejszych wycieczek. Ze szlaku głównego prowadzącego do Ornaku, do schroniska Ornak, skręcamy w prawo na czarny szlak w stronę Doliny Lejowej. No i podążamy taką dróżką, która raz jest troszkę szersza, raz bardzo wąska, niekiedy bardziej stroma, aczkolwiek powinno się obejść bez zakosów, chyba że jest twardo, jak dzisiaj. W zimie tutaj jest znacznie więcej śniegu, więc teren też jest bardziej otwarty, bo jest zasypany śniegiem. Dzisiaj już krzaki wystają. No i po 20 minutach docieramy do miejsca, gdzie przepniemy się do zjazdu i zjedziemy do Doliny Lejowej. Rozpoczynamy zjazd. Tam jest szałas, z którego wystartowaliśmy i prostym terenem zasuwamy. I dojechaliśmy do Niżniej Kominiarskiej Polany. Gdybyśmy pojechali prosto, dojdziemy do Chochołowskiej, a my skręcamy tutaj w prawo, do Lejowej.
Dojechaliśmy do pierwszego mostka, drugiego dokładnie, i będziemy od tamtąd już łyżwować dość takim płaskim terenem, aż do wlotu Doliny Lejowej. I dochodzimy do wlotu Doliny Lejowej. Skręcamy na ścieżkę pod reglami, czyli na szlak zielony. Obkrążamy między ściany, czyli tą tutaj górkę podciętą skałami z drugiej strony od Lejowej. Idziemy do wyciągu, a od wyciągu już do kir przy drodze. I dochodzimy do wyciągu. I teraz mamy dwie opcje. Albo odpinamy skitury, dochodzimy do drogi i chodnikiem dochodzimy do kir, gdzie czeka nas autko. Albo na fokach przejdziemy sobie tutaj przez ten las, czyli obkrążymy wyciąg i w lewo wejdziemy w las, taki stosunkowo rzadki las, i pójdziemy lasem, ale równolegle do chodnika i też dojdziemy na parking. Ja idę na skiturach. Do zobaczenia w kolejnym wideoprzewodniku.